Zaczynamy część czwartą filmu. Dzień dobry. Jest piąty luty. Sarenki, które przychodzą do nas pożywiać się. Spójrzcie, jak szukają pożywienia. Ona jest około trzech metrów ode mnie. Zaraz przejdziemy do otwarcia czwartej paczki. No, takiej sceny nie widziałam tak blisko. Czy coś wygrzebie apetycznego? Tu nie rzucamy sarenką. Oho, usłyszała sąsiadów. Coś tam sąsiadka woła i sarna już przestraszona. Czujna. Taka odległość mnie dzieli. Zdawałoby się, że można ją dotknąć ręką. Coś wygrzebała, a mi to umknęło. Oho, ucieka. No ale czas otworzyć paczkę. Zaczynamy. Ja już otworzyłam. Teraz tylko trzeba wydobyć to, co jest w środku. Oto są kolejne nasiona. Za chwilkę. Teraz to. Nigdy nie kupowałam w płynie tego czegoś. Odwrotnie. Jest to pięć litrów wapna do bielenia drzewek i krzewów razem z pędzlem.
W tej chwili padają śniegi, deszcze u nas. Jak tylko ustaną, bierzemy się za malowanie drzewek. Na Allegro kupione dwadzieścia siedem czy też dwadzieścia dziewięć złotych. pięć litrów emulsji gotowej. Co jest jeszcze w środku? Pierwszy raz w życiu kupiłam klipsy do podpinania pomidorków. Widziałam na kilku kanałach, ale nigdy nie mieliśmy tego. czterdzieści sztuk. Mąż zawsze podwiązuje sznurkiem pomidorasy ogóry, ale niech spróbuje czymś dedykowanym ku tym czynnościom. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Poczekajcie Państwo chwilkę. O, tu wypadł jeden. Aha, to spójrzmy. Tak należy zapiąć. Ale, ale, czy tu przypadkiem w środku nie pęknie ten plastik? Jeśli to zaciśniemy, to takie ma być? To miejsce wielokrotnego użytku. No nic, zobaczymy. Łatwo rozpina się faktycznie. Zobaczymy. Przechodzimy dalej do odmian. I tak. Marchew Lenka. Nasiona inkrustowane. Ogórek gruntowy Szeryf F jeden. Wyjątkowo smaczny, plenny i odporny na choroby. Jeszcze jeden. To jest prawdopodobnie przez pomyłkę, bo ja, zam-, bo ja zamawiałam tylko jedno opakowanie. Ogórek gruntowy Soplica, odporny na choroby. Ogórek gruntowy Dar. Marchew Dolanka. Dolanka Orza. Rzodkiewka. Śnieżka. Nasturcja niska. Tom Thumb. Kolejne. Koleus Rokoko. Mam nasiona takich klasycznych koleusów. Jeszcze na coś takiego do-, natknęłam się. Zobaczymy, które barwy przeważą. Kalafior, brokuł Sebastian, Pnąca roślina asarina, podobno bardzo silna. Ogórek konserwowy White Wonder. O, Pawełku. Wzięłam to, dokupiłam. Ogólnie tych ogórków wysieję po trzy może sztuki, cztery. Więc zmieści się i to na próbę. I wilec pierzasty, miks kolorów. Co mnie urzekło w tej roślinie? Liście nietypowe. Na tym kończę. Pozdrawiam i do następnego filmu. Czeka nas jeszcze otworzenie tej oto paczki, a w niej jest coś, co gdy głębiej się zagłęb-, no, zagłębiłam w temat tego czegoś, stwierdziłam, że to nie ma przyszłości w ogrodnictwie. Mało jest tego czegoś w sprzedaży, ale o tym w innym odcinku. Do widzenia, pozdrawiam i zachęcam, by taki kalendarz nabyć z kanału Info Uprawa z poradami ogrodniczymi. Kalendarz warzywnika na stronie infouprawa kropka p l albo Allegro. Tylko tak, pozdrawiam. Do widzenia.